Dzień dobry, Katarzyna Krzywicka, socjolozki.pl. Dzisiaj mamy bardzo ciekawe okoliczności przyrody, ponieważ goszczę mojego serdecznego kolegę Piotra Ciąćkę i mamy tutaj szyld @madresearch, ale nie będę wchodziła w meandry przedstawiania Piotra, myślę, że on zrobi to najlepiej.
Dzień dobry, Kasiu. Dziękuję za zaproszenie. W największym skrócie jestem badaczem, który wszedł na ścieżkę łączenia badań rynku i nowoczesnych technologii. Więc jest to mariaż rozumienia człowieka, grzebania w jego potrzebach i jednocześnie posługiwania się inżynierią badawczą.
Bardziej przekładać na zaciekawienie, zainteresowanie, naukę związaną z daną sytuacją. No i chciałam wyjść od czegoś takiego, od komunikatu, który w tamtym tygodniu umieściliście w mediach społecznościowych, na LinkedInie i zrobiło się poruszenie, bo powstała firma Mad Services, a w zasadzie chodzi o @madresearch, czyli tą odnogę badawczą. I to wzbudziło poruszenie, myślę, że i w środowisku badaczy, i w środowisku klientów. Zastanawiam się, czy to poruszenie to jest zaciekawienie związane z tym, że będziecie mówić, tworzyć innowacje badawcze, czy może coś innego?
To jest bardzo pozytywne zaciekawienie, pozytywna taka ekscytacja. Dostaliśmy bardzo dużo pozytywnych komunikatów, takich mocnych podpowiedzi, że super, że dobrze, że fajnie, że to się dzieje. Natomiast do tego momentu, kiedy rynek nam trochę odpowiedział, no to było dużo zaciekawienia z naszej strony takiego lękowego właśnie, tak?
Mhm.
Więc ja mogę tutaj bardzo w tej serii waszej o lękach trochę poopowiadać o biznesie, o wątku biznesowym, jak to się zakłada firmę, jakie są z tym związane lęki, no i jak się je też rozbraja, jak się je minimalizuje, no bo de facto @madresearch to jest firma, która się zajmuje innowacjami, a te innowacje, no to one właśnie służą do tego, żeby obniżać lęk, żeby poprawiać wyniki marek, żeby iść do przodu.
Mhm. Mhm.
Tak?
Mhm.
Więc to jest troszeczkę o lękach i troszeczkę o innowacjach.
Mhm.
I ja zawsze jak prowadziłem szkolenia, czy to dla badaczy, dla różnych project managerów, to posługiwałem się pewną skalą innowacyjności.
Mhm.
I ta skala innowacyjności jest oparta na lęku. I ona mówi...
Opowiedz o tej skali, na czym ona polega?
Tak, to na pierwszy stopień tej skali to jest unikanie porażki, czyli zupełny lęk i tutaj nie wiem, co się dzieje, kryjemy się, zostajemy w pewnym miejscu i tylko tak zwane bullet dodge, tak?
Mhm. Mhm.
Nie chcę, żeby cokolwiek mnie dotyczyło. Druga faza tej skali, no to jest otwartość na porażkę. To już zaczynam dopuszczać do siebie taką informację, że może coś być nie tak.
Mhm.
Trzecia kwestia to jest Uznanie, że porażki są elementem mojej strategii i mojego działania, czyli już je wliczam w to, co się ze mną może dziać. No i czwarta część to jest już takie doświadczenie tych porażek, czyli no, może się coś wydarzyć takiego, że upadam, a może nawet upadam dużo i może upadam nisko. No i piąta część, no to jest potrafimy podnieść się po tych porażkach i potrafimy te rzeczy wykonywać. Ja w swojej karierze wiele razy dokonywałem wielu zmian i na szczęście nigdy nie trzeba było głęboko upadać i się podnosić, natomiast samo wzięcie tego pod uwagę bardzo, bardzo, bardzo mocno pomagało. No i te innowacje bardzo dobrze jest rozważać, w ogóle dopuszczać do siebie coś takiego, że może się nie udać. A na razie wygląda na to, że nam bardzo dobrze idzie. Skoro zaprosiłyście nas tutaj do socjolożek.pl, no to coś już jest na rzeczy, coś się dzieje.
Zostaliście zauważeni. Powiedziałeś o czymś takim, że zanim ogłosiliście powstanie firmy, pojawiały się te lęki, tak?
Tak.
Pojawiały się takie odpryski tych lęków. Możesz powiedzieć, czy to było związane, czy te lęki były związane z tym, że budowaliście zespół i gdzieś te lęki wychodziły na wierzch i je właśnie rozbrajałeś chociażby tą skalą innowacyjności, czy były związane z czymś innym? Bo jak myślę sobie o innowacjach jako taki przeciętny zjadacz chleba, nawet jako przeciętna badaczka, to myślę sobie od razu o AI-u, tak, o tym, że to jest takie, ktoś nas tutaj zastąpi i tak dalej. Czy to było związane z tym, czy te lęki były w innym obszarze?
Ja myślę, że to były kilka rodzajów lęków, nie? Że jeden lęk to jest taki lęk po prostu przedsiębiorcy, że teraz już nie jestem dyrektorem w jakiejś większej organizacji, w korporacji, tylko proszę bardzo, wychodzę na scenę, tu jest mikrofon, tu jest światło, spotlight, czas start.
Tak.
I to jest trochę co innego, nie? Poza tym rzeczywiście to jest kwestia budowania biznesplanu. A czy my jesteśmy w stanie zaproponować coś takiego, co będzie wartościowe? Jakie jest nasze definition of done? Co będzie takiego, że to będzie przydatne naszym klientom, przydatne na rynku. Więc jakby rozbrajanie tych lęków polegało na budowaniu oferty, na budowaniu value proposition, tak? Na budowaniu tego, co może nam zapracować i bardzo chętnie o tym dzisiaj też opowiem, jak to robiliśmy.
Dobrze. To powiedz mi jeszcze, bo tak krążymy jeszcze wokół tego waszego ogłoszenia powstania firmy. Drugim etapem było zaciekawienie, tak? Zaciekawienie branży badawczej, zaciekawienie klientów i poza tymi gratulacjami, które dostawaliście chociażby na LinkedInie. Jakie pojawiły się takie, wiesz, pierwsze spontaniczne pytania? Tak jak prowadzimy grupy fokusowe, to ja jestem zwolenniczką takiego podejścia, że to, co badani mówią w pierwszej kolejności, to odzwierciedla ich takie prawdziwe emocje wobec danego produktu, usługi i tak dalej. Więc na czym polegały te spontaniczne, takie zaciekawione komentarze klientów czy kolegów z branży badawczej?
Najprostsze, poproszę o twoje dane, jeśli chodzi o nową organizację, ponieważ chcielibyśmy dodać was jako dostawcę do naszego systemu. Zajmuje to u nas 3 tygodnie. Zacznijmy już teraz, żebyśmy mogli pracować. Więc to jest bardzo Zdecydowanie.
Czyli taka otwartość na współpracę.
Tak? Druga sprawa, proszę, to jest otwierające NDA. Podpiszcie NDA i będziemy już rozmawiać. Inna rozmowa, taka, która po prostu spowodowała, że no, aż miałem wrażenie, że chyba obydwoje byliśmy zbriefowani, bo dokładnie jedna z naszych klientek powiedziała, czego potrzebuje, czego jej brakuje, a my dokładnie mamy to w naszym portfelu usług. I to było zupełnie spontaniczne, to było zupełnie jakby wyrażenie no, potrzeby wobec rynku badawczego. Także tutaj żeśmy od razu bardzo szybko stwierdzili, że to, jak tak, to tak, jak tak, to tak i mamy tą ofertę i no już tak nazywając rzeczy po imieniu, mamy poczucie, że część naszych produktów można włożyć do tego koszyka pod tytułem ujarzmiliśmy dla was maszyny, czyli to są badania w chmurze, to są badania wykorzystujące uczenie maszynowe, duże modele językowe i ta oferta, mamy takie pierwsze odsłuchy, że jest bardzo, bardzo mocno oczekiwana.
Co ja myślę, że tutaj jest fajną rzeczą to, że to takie oswajanie innowacji jest związane z tym, że jest tutaj czynnik ludzki, czyli wy, osoby, które są znane na rynku od wielu, wielu lat, które są doskonałymi badaczami i analitykami i możecie klientów przeprowadzać przez te meandry, nie tworząc takiego dystansu, że to może być, że to jest coś takiego, wiesz, strasznego, trudnego, ja tego nie zrozumiem. Więc fajnie, że ten taki mariaż ludzki i innowacyjny się tutaj stworzył.
Ja bym jeszcze dodał, że nie tylko ludzki, innowacyjny, ale klasyczny. Takie dziedzictwo badań rynku od 20 lat wykonywane przeze mnie i przez moich kolegów z firmy, razem z czymś, co można powiedzieć nawet nie tyle innowacja, co akceleracja innowacji. Więc jak mówimy o takiej przyspieszonej innowacji, to też mówimy o przyspieszonym biciu serca, o przyspieszonym lęku w ogóle, o takim czymś, co jeszcze bardziej trzeba rozbroić i my nazwaliśmy to de-risking innovation. Więc dzisiaj też bardzo chętnie opowiem o takim systemie de-risking innovation, bo to jest mocno wpisane w DNA naszego działania i bardzo mocno też będziemy chcieli, żeby to było na naszych sztandarach. @madresearch, de-risking innovation.
Za chwilkę o tym opowiesz, natomiast powiedz, jak w ogóle się zaczęła ta przygoda.
Jak doszło do stworzenia tej propozycji? Jak to się stało, że ty się znalazłeś w tym miejscu? Bo znamy się już dosyć długo. Robisz w swoim życiu mnóstwo rzeczy i nagle pojawia się taka propozycja. Jak to się wydarzyło?
No to znowu nawiązując do tematu waszej serii podcastowej, to naprawdę zaczęło się od lęku.
Mhm.
I to się zaczęło od lęku o moje własne życie i lęku o życie moich bliskich, bo moja córka bardzo ciężko zachorowała, tam były poważne implikacje. Ja szukałem finansowania na leczenie. Udało mi się to znaleźć. Znalazłem fundację, która bardzo dużo mi w tym pomogła i ta fundacja nie tylko ratowała pojedyncze osoby, ale ratowała też no, całe społeczności. I ta fundacja nazywa się Help NGO. W tej chwili ja jestem członkiem zarządu tej fundacji.
Mhm.
Bardzo fajnie nam się udało tam rozwinąć współpracę i ratowanie tych społeczności odbywało się za pomocą nowoczesnych technologii. Technologii chmurowych, technologii AI-owych. Będę się starał nie używać tego określenia, to chyba pierwszy raz podczas tej rozmowy, jak padło to hasło.
Tak. <laughs>
Natomiast trzeba je czasem użyć. No i w momencie, kiedy jakaś społeczność jest zagrożona, czy to trzęsieniem ziemi, czy to powodzią, to Fundacja Help NGO jest pierwsza na miejscu.
Mhm.
Mamy mapowanie, mamy drony, mamy technologię związaną z użytkowaniem satelit i pracując, angażując się tam, będąc tam wolontariuszem, zobaczyłem, że ta technologia jest tam tak bardzo rozwinięta, to jest tak mówiąc nie po polsku tech-driven organization, że można wykorzystać te technologie w badaniach rynku.
Mhm.
Stąd powstał pomysł, żeby używać ich właśnie w madresearch, tych technologii.
Mhm.
I bardzo chętnie o tym też dzisiaj opowiem, bo te technologie, one są w samym centrum rozwoju tych narzędzi.
Mhm.
Fundacja Help NGO jest w tak zwanym CTO Fellowship, czyli w wąskim gronie osób, które pracują z CTO samego Amazona.
Mhm.
Bo teraz troszeczkę muszę powiedzieć jeszcze o takim bycie, które nazywa się AWS.
Okej. Proszę.
W Polsce może to być nieznane, no bo skrót AWS, no to z czym ci się, Kasia, kojarzy skrót AWS?
Mhm. Z partią polityczną.
Tak, z jakąś partią polityczną, nie?
Tak.
Natomiast to jest Amazon Web Services i nawet ostatnio sobie patrzyłem na wyniki finansowe tej jednostki i sądzę, że Amazon jest już bardziej kojarzony w Polsce, nie?
Mhm. Mhm.
Natomiast AWS, Amazon Web Services, w pierwszym kwartale miał prawie 30 bilionów dolarów przychodu. No i to jest zupełnie inna liga.
Imponujące.
To jest taka liga jak Microsoft, jak Google, jak Meta.
Mhm.
I tam powstają najświeższe, najnowsze technologie, które są testowane w naprawdę bojowych warunkach, takich warunkach kryzysowych w ramach Fundacji Help NGO przy współpracy z ONZ-em.
Mhm.
I mamy do tego dostęp. Jako fundacja też wygraliśmy w zeszłym roku nagrodę Na taki konkurs na najlepsze acceleration, najlepsze przyspieszenie technologiczne spośród 150 tysięcy partnerów Amazona. To też jeszcze trzeba rozgraniczyć, że większość ludzi pewnie zna Amazona, czyli sklep bardzo duży, tak?
Książki, tak, <laughs> tak, albo duży sklep.
Natomiast porównując obroty tych dwóch jednostek, no to jak Amazon Web Services ma 30 bilionów, no to Amazon ma 5. Także to jest zupełnie inna liga. No i teraz korzystając z tych gigantów technologicznych, mamy niesamowitą możliwość tworzenia narzędzi badawczych tutaj w Polsce, tutaj w Europie dla naszych klientów i już zaczęliśmy, tak? I teraz mamy 7 narzędzi, które będziemy na samym początku chcieli pokazać.
Za chwilę właśnie chciałabym cię o to zapytać, natomiast jak tak ciebie słucham, to myślę sobie o... Jest taki model związany z tym, taki trochę oparty na gamifikacji i tam jest 8 napędów, które mogą nas, wiesz, mobilizować do działania. Jednym z nich, który jest wpisany pewnie w działalność na pewno tą twoją w Help NGO, to jest takie działanie dla dobra ludzkości, działanie dla dobra innych osób. A jak spojrzymy na @madresearch, to to jest jednak innowacja. Także wy będziecie pierwsi na rynku polskim właśnie w tych innowacjach, w rozwoju badań na zupełnie innym poziomie. Więc powiedz, czym będziecie się zajmować, na czym <laughs> będzie polegała ta wasza rewolucja, tak żeby rozwiać niepokoje, rozbroić trochę te niepokoje i bardziej przekuć ten niepokój na zaciekawienie.
Jasne. To ja bym powiedział, że ta rewolucja by się składa no, znowu z tego mariażu dwóch światów. I to jest ten świat klasycznych badań rynku, klasycznych metodologii, które wszyscy znamy, lubimy, są przetrenowane w boju, tak? Czy to jakościówka, fokusy, IDI, warsztaty, etnografia. I właśnie te nowoczesne narzędzia, już tą siódemką będę się posługiwał, żeby nie wchodzić w większe szczegóły, które po prostu będą się wzajemnie przeplatały i wzajemnie będą się wspierały. To, co jeszcze warto dodać, to że będziemy robili ten de-risking innovation. To jest taka koncepcja.
Co to jest?
Tak, to jest koncepcja zupełnie nowa. Znowu muszę trochę nawiązać do tego naszego partnera Amazon Web Services. To jest kawałek programu, który się nazywa Proof of Concept. Ja obiecuję, że już nie będę więcej takich trudnych podawał określeń.
Ale ten proof of concept, jak mi o tym opowiadałeś w kulisach, jest bardzo ciekawą koncepcją. Gdybyś wyjaśnił właśnie, na czym to polega, bo myślę, że to jest zupełnie inne też podejście do klientów i do ich roli w badaniach.
Mhm.
Tak. W świecie IT, zanim się napisze duży kod albo zanim się napisze dużą grę komputerową, to najpierw robi się coś małego.
Mhm.
Pisze się mały kod i sprawdza się, czy on działa, czy on się przyjmuje.
Mhm.
Czyli tworzymy bezpieczne środowisko, taką piaskownicę, taki sandbox, w którym możemy się pobawić, w którym możemy stworzyć produkt, ale w którym możemy też potestować, pobawić się z marką, w którą możemy bez ekspozycji na opinię publiczną, opinię konsumencką, zobaczyć, co się dzieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteśmy w stanie zrobić to naprawdę bardzo szybko, na bazie poprzednich danych, które klient posiada i co najważniejsze, jesteśmy w stanie absorbować koszty tych ćwiczeń w tej chwili.
Mhm.
To jest taka nasza inwestycja, która nie jest związana z jakimś specjalnym zobowiązaniem, natomiast zapraszamy klientów do tworzenia wspólnie środowiska, w którym możemy robić eksperymenty nad ich marką, nad ich produktem, bez uszczerbku dla wyniku finansowego marki i jest to robione na nasz koszt, który dzielimy razem z AWS w programie Proof of Concept.
Mhm. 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 Czyli gdyby socjolożki przyszły do ciebie i powiedziały: Piotrek, chcemy się przyłączyć i testować te wasze narzędzia, to możemy.
Mhm. Tak, możemy o tym porozmawiać.
I <laughs> możemy o tym porozmawiać.
Tak.
Aha. Dobrze, no właśnie, na czym jeszcze będzie polegało to, że czy właśnie na przykład środowisko badawcze może się do was przyłączyć w jakiś sposób?
Mhm.
Bo myśląc właśnie o tych niepokojach, powstała nowa firma konkurencyjna, która przychodzi z bardzo dużym, świetnym pakietem narzędzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jak tutaj połączyć siły, żeby jednak również badacze z tego skorzystali, żeby się uczyli od was?
Mhm. Ja lubię takie porównanie związane z, kiedyś to się nazywało katalog PT Brio. Na pewno pamiętasz, taki papierowy, czekaliśmy na kolejne wydanie, tam były jakieś artykuły, wywiady i były tabelki i słupki.
Mhm. Tak.
I jedną z tych tabelek był zestaw słupków, gdzie mieliśmy różne metody badawcze wyrysowane. Tyle zostało zrobione fokusów w 2018, tyle IDI-ów, tyle mystery shopperów, a tyle w ogóle rzeczy na panelu Kawi.
Mhm.
I w tej chwili ten raport też się ukazuje, bardziej już go oglądam online'owo. On nazywa się, z tego co pamiętam, Insight Map.
Tak.
I tam nadal jest to zestawienie, ale moim zdaniem tam brakuje jednego słupka i my bardzo chętnie byśmy ten słupek tam dostawili, a mianowicie badania cloud-based i AI-driven.
Mhm.
Nie sądzę, żeby w tej chwili ktoś na polskim rynku na taką skalę robił tego rodzaju badania, a mając w naszym w naszej firmie dopisek Powered by Amazon, no my możemy zrobić tego naprawdę dużo i już zaczęliśmy, tak?
Mhm. Mhm.
I teraz po pierwsze chcielibyśmy pokazać w branży, pokazać na rynku, że można ten słupek zbudować i to dosyć szybko, pokaźny, tak?
Pokaźny.
No i chcielibyśmy zaprosić też przede wszystkim klientów do tego, żeby to wykonywać, żeby to robić. Poza tym w naszej organizacji nie istnieje hire ban.
Co to znaczy hire ban?
Pracowałem w kilku korporacjach międzynarodowych i tam, jeżeli chcieliśmy kogoś zatrudnić, się okazało, że akurat jest hire ban albo travel ban.
Mhm. A czyli nie można, nie, jest blokada, tak?
Nie można, tak, nie można zatrudniać.
Mhm.
No my zatrudniamy w tej chwili, tak?
Mhm.
I zresztą też to, co pytałaś, jednym z takich pozytywnych odsłuchów związanych z ogłoszeniem naszej firmy było nie tylko to, że klienci gratulowali, chcieli, żebyśmy byli ich dostawcami, dopisać nas do bazy vendorów, ale zgłaszali się też badacze do pracy.
Mhm.
Po prostu dostaliśmy równocześnie bardzo dużo CV.
Mhm.
To też było strasznie takie miłe i tak okej, no to znaczy, że to jest dobry pomysł, skoro ludzie też chcą w ogóle się od razu przyłączać.
Świetnie. Mhm.
Także jesteśmy otwarci i no po prostu działamy.
Mhm. Super, bo chciałam jeszcze zapytać właśnie o <laughs> to, co powiedziałaś o tym cloud-based research.
Mhm.
Czy to jest tajemnica jeszcze, na czym polegają te badania?
Mhm.
Czy mógłbyś troszeczkę przybliżyć, bo bardzo mnie to zaciekawiło, na czym to polega?
Jeszcze nie chciałbym odsłaniać wszystkich kart.
Mhm.
Będzie ten moment i zaraz o nim opowiem.
Tak.
Natomiast mogę powiedzieć, dlaczego to jest możliwe, tak? No bo my na bazie współpracy z Fundacją Help NGO i współpracą z ONZ-em wypracowaliśmy sobie takie ścieżki z Amazonem, które doprowadziły nas do bardzo głębokiej relacji z Amazonem.
Mhm.
Jesteśmy jedyną jednostką w Europie Środkowo-Wschodniej, która ma tak zwane MSA, czyli Master Service Agreement.
Mhm.
Obiecuję też ostatni taki skrótowiec.
<laughs> Dobrze, co już obiecujesz, obiecujesz i wiesz. Mhm.
I dzięki temu dalekiemu połączeniu z Amazonem, no po prostu bardzo szybko mamy dostęp do tej topowej inżynierii i do tego, w jaki sposób ona jest orkiestrowana, w jaki sposób ona jest przekładana na konkretne rozwiązania, czy to biznesowe, tutaj u nas w @madresearch, czy to związane z tym, w jaki sposób możemy pomóc ludziom na obszarach dotkniętych powodzią czy trzęsieniem ziemi.
Mhm. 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 Mhm.
Tak więc to są te same mechanizmy, które wykorzystamy tutaj.
Rozumiem, że te globalne narzędzia, które są, będziecie też przekładać na taką naszą lokalną specyfikę, polską.
Tak, to, co chcemy robić, to zdecydowanie słuchać sygnałów od całego rynku i uczyć się tego, a agregować te niezaspokojone potrzeby po to, żeby słuchać całego rynku, indywidualnie odpowiadać na potrzeby klientów z konkretnych kategorii, z konkretnych branż. To jest taka nasza misja, którą sobie napisaliśmy i już widzimy, że to fajnie.
Fajnie, fajnie pracuje. Piotrek, no zbliża się 3 czerwca i zaplanowaliście coś specjalnego na 3 czerwca. Co to będzie?
Tak, udało nam się przejąć w jakimś sensie Pałac Rzeczypospolitej, zwany też Pałacem Krasińskich. Tam są zbiory Biblioteki Narodowej i to miejsce wybraliśmy specjalnie po to, żeby bardzo dobrze oddać logikę naszego działania. W Pałacu Rzeczypospolitej będzie miało miejsce otwarcie naszej firmy, launch. Będziemy zapraszali badaczy, będziemy zapraszali liderów opinii, będziemy chcieli tam się właśnie w szczegółach podzielić informacjami o naszych produktach, o naszym modus operandi. A to miejsce jest o tyle ważne, bo z jednej strony tam są zbiory Biblioteki Narodowej. Można zobaczyć rękopisy Kaczmarskiego Mury, rękopisy Osieckiej, Małgośka, można zobaczyć też różne średniowieczne księgi. Dla naszych gości też będzie otwarta specjalna tajna wystawa dostępna tylko dla dyplomatów, wystawa map Ptolomeusza. To są takie bardzo drogie zbiory mapy, które są w ogóle inkrustowane złotem, po to, żeby były ponadczasowe.
Wow.
To jest wystawa, wartość eksponatów jest ponad 65 milionów złotych. I też będzie można to obejrzeć. Więc z jednej strony mamy naprawdę rzeczy pełne tradycji, z szacunkiem do tradycji, a z drugiej strony mamy nowoczesne narzędzia ulokowane w chmurze, nowoczesne narzędzia oparte o Generative AI, nowoczesne narzędzia powered by Amazon Web Services. I te dwa światy chcemy spotkać 3 czerwca i będziemy zapraszali badaczy, będziemy zapraszali naszych klientów, będziemy zapraszali istotnych graczy na rynku, żeby wzięli w tym udział. Więc to też jest trochę taka odpowiedź na twoje wcześniejsze pytanie, jak można się z nami skontaktować, tak? No, jesteśmy obecni, będziemy mieli nasze duże wydarzenie, zresztą to nie będzie ostatnie duże wydarzenie. Mamy taki plan, żebyśmy prowadzili dialog i z rynkiem, i z organizacjami, które tworzą środowiska w badaniach rynku w Polsce. No i będziemy obecni.
Bardzo mi się podoba to połączenie dwóch światów, że nie zrywacie z tradycją i będziecie czerpać z tych korzeni, z których wyszliście, a jednocześnie stawiacie na rozwój, więc ten mariaż jest świetny i myślę, że to jest takie Fajne podsumowanie tej naszej rozmowy, że nie odcinamy się od tego, co było, ale idziemy dalej, tak?
Tak.
Rozwijamy się i zapraszamy do tej wędrówki innych.
Tak, bo to jest, no taki, mówi się tak, że human in the loop, a ja bym powiedział badacz in the loop, że ten badacz in the loop cały czas istnieje i po to badacz ujarzmia te maszyny, żeby markom było lepiej, żeby szybciej wspierać, żeby szybciej pomagać i żeby te nasze rekomendacje były coraz bardziej trafne dzięki tym narzędziom.
Badacz in the loop. Piotrze, serdecznie Ci dziękuję i dziękuję, że socjolożki mogą być częścią tej rewolucji. Naszym gościem był Piotr Ciąćka. Dziękuję, Katarzyna Krzywicka.
Bardzo dziękuję. Piotr Ciąćka, @madresearch.
Katarzyna Krzywicka, socjolozki.pl. Dziękujemy.